Kaczystowska podłość nie zna granic. Znów podżegają do wojny. Nie podobają im się demokratyczne wybory, dlatego tworzą reakcyjną bandę pod nazwą Korpus Ochrony Wyborów. Dowódcą tej kaczystowskiej bojówki został poseł Marek Suski, znany ze swych licznych antyrządowych i antypostępowych wystąpień. Werbunek do brygad Suskiego trwa już od początku lipca. Reakcyjny element zgłasza się do biur poselskich i warszawskiej centrali kaczystów na Koszykowej, ale ich starania, by podważyć demokrację, zakończą się sromotną klęską. Lud zawsze ufał partii i ta ufność rośnie, nie maleje, bo zgoda buduje.